Rok 2025 powoli dobiega końca, a więc to najlepszy czas na wszelkiego rodzaju podsumowania. Tym razem weźmiemy na tapetę rynek naszych polskich bukmacherów i pokażemy, kto obecnie jest na topie, a tym samym kto ma szansę na pozycję lidera w 2026 roku. Weźmiemy pod uwagę konkrety, samą topkę naszego rynku, Superbet, Betclic, Fortuna i STS. Reszta buków odstaje w tym wyścigu i raczej nie ma sensu się rozdrabniać, bo przepaść jest zbyt duża, przynajmniej na ten moment. Oczywiście inni bukmacherzy mogą być użyteczni, ale nie wiodą oni prymu na ten moment. Uwzględnimy tu nasze preferencje, ale również pokażemy Wam, który buk był najlepszy pod grę naszych polskich grup na betlab.pl. Jak wiecie, prowadzimy trzy polskie grupy: Value.pl, AkoDrop i Strategię. Pokazujemy na naszym kanale, jak sami gramy. Są tam realne kupony i strategie gry, a również jak grają nasi gracze. Możecie śledzić nasze wyniki w oficjalnych statystykach BetLab, dostępne na naszej stronie internetowej, i także porównać je z tym, co dajemy na kanałach Telegram. Każda z tych grup rozgrywana jest na tak zwanych value betach, a więc budowie przewagi nad bukmacherem. Założenia są w sumie proste. Długofalowy zysk. Jeżeli jeszcze nas nie znacie, to wbijcie na darmowy Telegram, aby samemu sobie wyrobić zdanie dzięki codziennej porcji darmowych freebetów. Jeżeli chcecie nas sprawdzić, to wystarczy wbić na naszą stronę betlab.pl i zobaczyć, co mamy do zaoferowania. A jak interesuje Was opcja, ile do tej pory udało nam się zarobić, grając na naszych rodzimych bukmacherach, to zerknijcie na nasze statystyki. Najlepszy bukmacher według statystyk. W pierwszym rankingu skupimy się wyłącznie na liczbach, które w tym zawodzie mówią prawdę. Sucha analiza na podstawie ostatniej kolejki naszej ekstraklasy. Podliczymy średnie kursy, marże bukmacherów i zobaczymy, jakie value nam wyjdzie, dodatnie lub ujemne. Oczywiście w powyższych wydarzeniach uwzględniamy podatek obrotowy 12% i podatek od wygranej 10% w przypadku kwoty powyżej 2280 zł. Wyjątkiem jest Betclic, gdzie gra bez podatku obrotowego obowiązuje od dawna i za to brawa dla tego buka. A więc tak, spójrzmy sobie na tabelę, weźmiemy pod lupę polską ekstraklasę i ostatnio wystawione na nie kursy. Typy są przykładowe, po prostu chodzi o oddanie kursu. Czterech bukmacherów: Fortuna, Superbet, Betclic i STS. Jak możecie sobie sprawdzić tutaj poprzez tabelę, mamy tutaj średni kurs rynkowy, źródło BMBets, średnia marża bukmachera, jakie jest value na zakładzie, a także zrobimy sobie tak zwane iloczyny, czyli ile byśmy wygrali, grając na przykład takiego tasiemca w przypadku, gdyby wszedł, albo ile procentowo stracilibyśmy na kuponie, mnożąc te całe wartości oczekiwanej, które są niestety ujemne, grając tak na pałę. Wygraną tutaj liczymy od stawki 10, a przy kuponie AKO 10 bierzemy jeszcze pod uwagę bonusy polskich bukmacherów, gdyż na polskim rynku bardzo popularne są boosty od dużych kuponów. No i czas na skrócone wyniki. W powyższej analizie pierwsze miejsce zajmuje Superbet, bo tam wygralibyśmy po prostu najwięcej, prawie 42 tysiące złotych. Na drugim miejscu plasuje się Fortuna, potem jest Betclic, a najgorzej wypada STS. Chodzi o to, że Superbet wygrywa dzięki bardzo niskim marżom i bonusem 25% do AKO. Fortuna dodaje aż 50% bonusu do kuponu, co trochę rekompensuje niezwykle niskie kursy. Ogólnie dużym zaskoczeniem jest to, że na Fortunie na Ekstraklasę są średnio niższe kursy niż na Betclic, który słynie z najwyższych marż, to jest efektem tego, że Betclic pozwala grać bez podatku. Najgorzej w tym zestawieniu wypada STS, głównie ze względu na brak bonusu AKO. STS przegrał z Betclic, bo musielibyśmy doliczyć 12% podatku od stawki. Zatem jeżeli ty, graczu, lubisz grać taśmy, Superbet będzie najlepszym wyborem. Jednak, żeby gra była opłacalna, pamiętajcie, żeby dobierać opłacalne zakłady z value dodatnim. Nie te, co widzieliście tutaj w tabelce. W powyższym przykładzie z tabelki w długim terminie, grając tego typu tasiemce na Superbecie i stawiając 100 podobnych kuponów ze stawką 10 zł, będziecie stratni średnio o 310 zł. Więc cała sztuka w tym wszystkim, żeby odwrócić system i znajdować te błędy bukmachera i zawsze grać z opłacalnością. I to właśnie robimy na BetLabie, gdzie dostarczamy Wam tego typu zakładów. Dlatego w tym momencie taki mini ranking dla naszych klientów BetLab, którzy chcą grać z nami zakłady opłacalne. Dlatego w tej sytuacji, gdzie bierzemy pod uwagę nasz interes, chęć zarobku i współpracę z BetLab, sytuacja wygląda trochę inaczej z perspektywy gracza. No i tutaj na pierwszym miejscu uplasowałby się Betclic. Zdecydowanie pierwsze miejsce należy się obecnie za całokształt działalności. Już prawie 2 lata obowiązuje promocja gry bez podatku. Na absolutnie wszystkie zdarzenia. Polecamy głównie osobom grającym value bety single jako dwójki. Bardzo dobry bukmacher na start swojej przygody z obstawianiem. Jednakże aż tak kolorowo nie jest, bo dużym minusem tego booka są bardzo często występujące marże 15% na ofertę live oraz wyższa marża na zakłady przedmeczowe niż u konkurencji. Przy grze live zalecam porównać ofertę do konkurencji. Nieraz się zdarzyło, że Betclic na live pomimo braku podatku miał mniej opłacalny kurs niż przykładowo STS pomimo obowiązującego podatku obrotowego. Gracze z wyższym kapitałem, grając za stawki wyższe niż 200 zł, niszowe rynki, niestety dosyć szybko dostaną limity na konto. Z kolei miłośnicy taśm, tak jak w przypadku wyżej, mogą mieć zagwozdkę, bo tu może się okazać, że u konkurencji wypada to lepiej. Betclic bardzo mocno się rozwija i jest sponsorem obecnie pierwszej, drugiej, trzeciej ligi w piłce nożnej. Ogólnie ten bukmacher zadomowił się ostrym marketingiem na tym rynku, szczególnie mocno wchodząc we freak fighty, współpracę z influencerami. Jest prawdopodobnie pierwszym wyborem graczy młodszych, ale tych powyżej 18+. Jest idealny do po prostu takiego wejścia soft w ten rynek i przede wszystkim da się tutaj poczuć to, jak wiele znaczy gra bez podatku. Drugim wyborem dla graczy BetLab powinna być Fortuna. Szybki spadek w Polsce ze stabilnego drugiego miejsca na czwarte. Wszystko prawdopodobnie przez to, że ten bukmacher jest trochę ignorowany przez właściciela, no bo to któryś z kolei jego biznes. Nie widać też inwestycji w layout i odświeżenie strony, a także w ciekawą ekspansję marketingową. Natomiast mimo tych wad ciągle doceniamy tego bukmachera za zasypywaniem graczy ciekawymi i opłacalnymi promocjami. Dla przykładu promocja 30 za 30, Sniper, Bet Builder Boost plus 25%, zakład bezpieczny i wiele innych powodują, że gracze mają sporo możliwości opłacalnej, mądrej gry. I właśnie jedna z tych promocji, którą wymieniłem, a mianowicie zakład bezpieczny, jest dostępny od wielu lat. Niestety, co gorsza, w ostatnim czasie gracze coraz częściej zgłaszają bardzo szybkie limity po grze zakładów bezpiecznych. Jest to jednak jedna z promocji, którą nie zapomnimy do dziś. Jeżeli śledzicie nasz kanał YouTube i nasze wstawki z gier, gdzie pokazywaliśmy kupony na samym zakładzie bezpiecznym, nasza ekipa zrobiła bardzo wielkie wyniki i tym samym kwoty. No największym minusem jest oczywiście to, o czym wspominałem, aplikacja odstająca w wielu kwestiach od konkurencji, ta po prostu starość, przeszłość. Za to plusem jest szeroka oferta zakładów specjalnych, które często dla Was wyszukujemy. No i Fortuna oczywiście ma swoje punkty stacjonarne, gdzie jest to w jakiś sposób też nieocenione do niektórych strategii gry. Ale tutaj niestety ilość punktów na mapie Polski maleje. No i w kolejnym miejscu trzecim trudno wybrać lepszego, a więc damy status ex aequo zarówno dla STS-a, jak i Superbeta. Zacznijmy od największego buka na naszym rynku, czyli STS. Piastuję tą pozycję od wielu lat. Wiele też się w STS-ie zmieniło od momentu, kiedy przejął ich nowy właściciel. Oczywiście mają największą ilość punktów stacjonarnych, duży plus za bardzo niskie marże, bardzo dobra oferta live, często przyjmują bardzo wysokie stawki nawet na niszowych rynkach. STS odstaje od konkurencji, bo na przykład w porównaniu do Fortuny ma bardzo ubogą ofertę zakładów specjalnych. No i w Polsce, jeżeli mamy podatek obrotowy, jeden z najsłabszych warunków gry w Europie, no to musimy się posiłkować promocjami, aby przyciągnąć graczy. No i STS tutaj niestety kuleje. Bardzo słabe promocje dla graczy, większość z nich jest po prostu nieopłacalna, nawet nie ma sobie czym głowy zawracać. Nawet bonus powitalny na start jest tak skomplikowany, trzeba spełnić tak dużo wymogów obrotu w regulaminie, że nie warto po prostu sobie nim zawracać głowy. No i Superbet, który oficjalnie walczy o drugie miejsce w Polsce od jakiegoś czasu z Betclic. Zasłynął super przewagi na wiele sportów. Jednakże ta promocja jest wyliczona w taki sposób, żebyście za często się nie cieszyli z tego, że coś wam ten kupon uratuje. Wszystko opiera się tu na szachach i na wyliczeniach, więc bukmacher za wiele tutaj nie ryzykuje, dając nam super przewagę. Superbet ma dość niskie marże na kursach oraz wysokie limity, szeroką ofertę na live oraz jedną z najlepszych ofert przedmeczowych wraz z liniami specjalnymi. Zdecydowanie ma najlepszy bonus na start w Polsce. Bardzo opłacalny. 3555 zł na start, przy wpłacie depozytu co najmniej 4000 zł. Zalecam dokładnie zapoznać się z regulaminem, jeśli chodzi o wymagany obrót, a jeżeli chcecie sensownie obrócić bonus na Superbecie, no to nagraliśmy jeden taki materiał, który znajdziecie sobie tu. Oczywiście tych kwestii, którym z tych bukmacherów i w jakim jeszcze aspekcie jest lepszy, mogłoby być znacznie więcej, bo moglibyśmy omówić każdego bonus powitalny, każdego promocję, rozłożyć wszystko na czynniki pierwsze i tak dalej, i tak dalej. No ale ten materiał znów by był dłuższy. Nie o to chodzi, żeby robić mega długi i skomplikowany ranking, tylko żeby dać Wam konkret, kto jest najlepszy w liczbach i gdzie się najbardziej opłaca. W liczbach naszym zdaniem, no i zresztą liczby same to powiedziały, najlepiej wychodzi Superbet. Natomiast jeżeli korzystasz z naszych value betów i zarabiasz z nami, bo tak, my gramy zarobkowo, długofalowo i matematycznie, to każdy z tych czterech bukmacherów będzie miał swoje zastosowanie. I my te rzeczy uwzględniamy w naszej grze i pod to przeszukujemy rynek, aby zaserwować Wam najlepsze rozwiązania. Jeżeli chcesz to sprawdzić, no to wbijaj na nasz darmowy Telegram po freebety, a jeżeli chcesz już wejść do gry, to zapraszam Cię na betlab.pl i sprawdź nas. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, będę wdzięczny za łapkę w górę i komentarz, który z tych bukmacherów Twoim zdaniem jest najlepszy.
a którego sam wybierasz do gry. Dzięki, do usłyszenia, cześć.